Witam Was wszystkich ponownie na kanale mister Przypinka. Dzisiaj, jak em, zdążyliście zauważyć prawdopodobnie po tytule, zagramy sobie w grę Watch Dogs dwa, więc Watch Dogsów dwa. Na samym początku Wam opowiem taką historię, która będzie dosyć ciekawa. Każdy będzie mógł wy-, wyciągnąć dla siebie jakieś refleksje z tej historii. Ja wyciągnąłem bardzo duże. Em, jak wszedłem w posiadanie tej gry, a więc jak, jakim cudem tą grę posiadam. Nie kupiłem tej gry, powiem Wam, że się wymieniłem. Oczywiście stać mnie było na to, żeby sobie kupić nową, iść do sklepu i kupić nową. Ale bardzo często siedzę na takiej aplikacji Spox, ona się nazywa Spox. Jest to apli-, aplikacja na Androida i tam możesz sobie lokalne przedmioty wyszukiwać. Ludzie po prostu wystawiają taki market, wystawiają przedmioty jak na eBayu. No tylko że różni się troszeczkę od eBaya, e, z tego, e, względu, że na eBayu, e, musisz, na eBayu możesz zrobić wysyłkę, więc ktoś może ci coś wysłać. Tutaj na tej aplikacji Spox jest odbiór osobisty, więc tak naprawdę wystawiasz coś, jak ktoś jest po prostu w twoim tam, w-, blisko twojej miejscowości, no to sobie możesz kupić, ponieważ jeżeli ktoś jest bardzo daleko, na przykład jak ja mieszkam tutaj w środkowej Anglii, a ktoś jest tam gdzieś, mm, koło Londynu, e, no to po prostu nie byłoby sensu nawet po to jechać. No, koszt, e, e, tego transportu, koszt, e, e, benzyny, e, by był większy niż na przykład taka gra. No, ten gość akurat, który wystawił tą grę, bo gość wystawił akurat Watch Dogsa dwójkę, e, chciał za niego dwadzieścia funtów, ale w opisie napisał dwadzieścia funtów albo chce się wymienić na G T A pięć. Sobie pomyślałem, no G T A pięć już ukończyłem w sumie na konsoli PlayStation trzy, a więc, e, po co mi ta G T A pięć? W sumie nie będę już grał na PlayStation cztery, ponieważ już troszeczkę online pograłem i nie za bardzo mnie to interesowało. Zresztą nie mam czasu za bardzo na, na gry online. I sobie pomyślałem, no dobra, okej, wymienię się z nim za G T A pięć, ponieważ w opisie tak było napisane, że albo lub wymiana na G T A pięć. No to sobie pomyślałem, no dobra, no tu gość blisko mieszka, pięć mil chyba, tak jakbym miał do sklepu nawet podjechać po tą grę, to chyba nawet bliżej do niego miałem do domu. Ale dobra, opowiem wam tą historię, opowiadam wam dalej, jak sytuacja przebiegała. Wziąłem swoje G T A pięć, on mi tam podał adres, bo tam na tej aplikacji możecie się wymienić oczywiście numerami telefonów, później do siebie dzwonicie i tak prywatnie, e, można sobie podać adres z tego względu, że jednak gdybym, gdybym tam oficjalnie pytał go o adres, no to ktoś może znać twój adres oficjalnie, więc na, na, na głównym takim, e, tym, tym profilu by się wyświetlił twój adres, to nie byłoby by po prostu sensu, a po pierwsze, po drugie to nie jest za bardzo takie bezpieczne, powiedzmy, podawać komuś swój adres tak na głównym profilu. No a więc gość mi es em esem wysłał swój adres, napisał mi, czy moja gra nie jest porysowana. Napisałem mu, że nie, że nie ma żadnych rys, zaraz będę u niego pod domem za chwilkę.
No i biorę tą swoją G T A pięć, podjeżdżam do niego pod dom. Oczywiście już mam od niego ten numer telefonu, ponieważ wymieniliśmy się, wymieniliśmy się adresami, znaczy on mi napisał swój adres, wymieniliśmy się numerami. No i jestem u niego pod domem i dzwonię do niego, nie? I mówię, słuchaj kolego, ja jestem u ciebie pod domem, to jest Anglik oczywiście, ja tutaj mieszkam w Anglii, dla tych, co by, co by nie wiedzieli, co nie oglądają mojego kanału i nie wiedzą, że, że mieszkam w Anglii. No i mówię do niego, słuchaj kolego, mam tą G T A pięć dla ciebie, wyjdź tutaj, ja jestem u ciebie pod domem, wyjdź i się wymienimy. No gość mówi, żebym wszedł do domu. Ja sobie myślę, dlaczego mam wejść do domu? No mówię, jestem u ciebie pod drzwiami, to może z pięć metrów tam dzieliło mój samochód od, od tych drzwi, a więc ja tam z samochodu przez szybę boczną widzę po prostu te drzwi e, tego gościa. Gość mówi, nie, nie, wejdź, wejdź do domu. Ja mówię, chyba chcę sprawdzić tą grę, mówię, nie, tą moją, czy działa, czy nie jest porysowana. Ja mówię, no dobrze, nie, ale pytam go, mówię, to nie możesz tutaj wyjść na dwór i byśmy się wymienili tymi grami, przecież zobaczysz, że nie ma rys na, na, na tym dysku. No i gość tak już takim cichym głosem, już chyba troszeczkę się zirytował, e, takim cichym głosem mówi, słuchaj, <clears throat> ja jestem na wózku, ja nie mogę wyjść z domu, wejdź tylnymi drzwiami i się wymienimy i przynieś mi tą swoją. Ja mówię, o przepraszam, nie, od razu tak troszeczkę można powiedzieć, dostałem powiedzmy takiego moralnego kopniaka i bo w ogóle po co dyskutowałem, mogłem po prostu od razu iść i, i otworzyć drzwi i tą grę wymienić. No ale gość mówi do mnie, przyjdź, wejdź tylnymi drzwiami i, i wymienimy się. Ja wchodzę, zaszłem tak dookoła domu, otwieram te drzwi, pukam najpierw, gość mówi, tak, proszę wejść. Otwieram, no patrzę, gość leży w łóżku, nie? I tak powiem wam szczerze, że od razu tak się trochę dziwnie poczułem, bo takie refleksje mi nas, nasz, takie refleksje mnie naszły, ale zaraz wam opowiem, jakie. No i gość mówi, gość wziął tą grę ode mnie, nawet nie sprawdzał, czy jest porysowana, ale leżał w łóżku i tak miał nogi przykryte, nie wiem, czy, czy nie miał nóg po prostu, czy, czy, czy miał nogi, ale był na tyle niepełnosprawny, że nie mógł chodzić, ale z boku stał wózek, także, em, <clears throat> także używał tego wózka na sto procent, no nie mógł po prostu poruszać się e, o własnych e, siłach. I wymieniłem z, tym, z nim tą grę i gość do mnie mówi takim, takim głosem, takim, takim cichym, mówi, słuchaj, jakbyś miał, jakbyś chyba się troszeczkę też tak przestraszył, ponieważ no, ja dosyć, tak, dosyć solidnie wyglądam, ale mówi do mnie, posłuchaj, jakbyś miał, jakbyś miał jeszcze takie, takie życzenie wymienić jakieś gry, to ja z chęcią z tobą, z tobą bym sobie wymienił jakieś gierki, jakbyś coś miał. A mówię, słuchaj, mam tego Horizon Zero Dawn i jak skończę, to, to spoko się z tobą wymienię. On mówi, no to jakbyś chciał się na przykład za Battlefielda jeden wymienić, to ja z miłą chęcią bym się z tą zamienił. Ja mówię, spoko. Nie? On mówi, bo wiesz, dla mnie to nawet lepiej, bo no bo widzisz, w jakiej ja jestem sytuacji, także ja nawet z domu nie mogę wyjść. Ja sobie myślę, sobie od razu pomyślałem, no dobra, ale tak w głębi, w głębi Duszy sobie pomyślałem, kurczę, ale gość ma przerąbane. Ale wymieniłem z nim tą grę, e, wyszedłem z tego domu <clears throat> i, te, i od razu takie przemyślenia, jak wróciłem do samochodu, takie przemyślenia od razu mnie naszły. Człowiek, e, człowiek się porusza o własnych siłach, ja mówię tutaj o sobie. Czasami, czasami narzekasz na jakieś tam rzeczy, na jakieś tam sytuacje, które cię spotykają. Sobie myślisz, ja pierdykam, no dlaczego ja, dlaczego mnie to spotkało? Wyobraźcie sobie, później widzicie gościa, który, który nie może chodzić o własnych siłach, e, który leży w łóżku, w sumie chyba całe życie przeleżał w łóżku. E, podejrzewam, aczkolwiek on był w moim wieku, to nie, także nie wiem, czy jakaś tragedia go dotknęła w czasie tam kilka lat wcześniej, czy po prostu to już było, czy od urodzenia, no ale to, to nawet, nawet nie śmiałem, żeby go pytać o to, tylko po prostu tak jakoś dziwnie się poczułem, po prostu tak mnie moralniak złapał, że już nie zagrałem w tą grę tego dnia, po prostu tak, takie przemyślenia mnie naszły, kurczę, ale gość musi mieć przerąbane, no leży w łóżku. Nie chciałbym tutaj w żadnym wypadku urazić takich osób, które są niepełnosprawne i nie mogą się poruszać o, o własnych siłach, ale ja po prostu szanuję takie osoby bardzo i na pewno wymienię z nim jakieś gry i na pewno mu, nawet jak nie wymienię, to jeszcze to, to zawiozę mu na pewno e, jakąś tam, tam gierkę. Podejrzewam, że tam miał kogoś, kto się nim opie- opiekował, ponieważ tam widziałem, że stały dwa samochody w, w garażu, ale nie wiem, czy to były osoby, które mieszkały gdzieś z boku i po prostu gdzieś w, w, sąsiedzi i tam stawiają samochody. No nie wiem, na jakiej to było zasadzie, ale wam to mówię z tego względu, żebyście po prostu szanowali to, co macie. Zdrowie jest, zdrowie jest po prostu bardzo, bardzo cenne. Jak się straci zdrowie, to po prostu jest lipa, no lipa. <clears throat> I tak wam tylko to powiedziałem, żeby, żebyście po prostu dbali o zdrowie i żebyście szanowali też takie osoby. To, to te osoby trzeba szanować. Ja podejrzewam, że ja bym się załamał w takiej sytuacji. Ja nie byłem w takiej sytuacji, mam nadzieję, że nie będę. Ale myślę, że, żebym był trochę podłamany co najmniej, jakbym był w takiej sytuacji, żebym nie mógł się poruszać o, o własnych siłach. Ale dzisiaj tą grę sobie odpaliłem i chciałbym wam troszeczkę o tej grze poopowiadać. Pierwszy raz tą grę odpaliłem, wcześniej nie grałem w tą gierkę. I powiem wam szczerze, że grafika mnie bardzo zaskoczyła. No grafika jest dosyć, dosyć, yy, trzyma tutaj bardzo wysoki poziom. Powiem wam, że jest tak to wszystko zrobione, jak patrzę tak na kurtkę tego gościa, na, na ubranie, na w ogóle na teren, na, na to wszystko, co otacza tutaj, na otoczenie, to naprawdę jest niesamowicie to graficznie dopracowane. Aczkolwiek nie jest to ten sam poziom, co na przykład w Horizon.
Ale powiem wam, że no zobaczcie, no graficznie jest dopracowane, to, to dosyć, dosyć ciekawie, aczkolwiek jeszcze, jeszcze nie miałem takich terenów, żeby po prostu w dzień coś zobaczyć, a więc jeszcze o tej porze tutaj dnia nie grałem, ponieważ tu się pory dnia zmieniają, to chyba jest y, podobnie do Watch Dogsów jedynki, a więc y, no, to jest gra w stylu takim, y, takim jak G T A. No bym musiał tutaj troszeczkę dłużej pograć i wtedy mógłbym coś więcej powiedzieć, ale tak odpaliłem, żeby wam po prostu pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Jak ktoś nie widział, oczywiście na innych kanałach też można zobaczyć. Nie wiem, czy tego gościa mogę zdjąć, czy jak. Tak. O, tak trochę można powiedzieć od lat osiemnastu on go załatwił. Ale, ale ciekawie, co ja mogę tutaj zrobić? Nie wiem, zhakować coś? Albo wycelować. Tak, mogę po prostu... Mogę hakować tu chyba. Dokładnie nie wiem. W, w jedynce trochę grałem w tą Watch Dogs jedynkę. Niedługo w sumie, ale... Bo coś tam gdzieś na jakimś tam momencie się zatrzymałem, a więc jakiś tam moment mnie po prostu przeraził, nie mogłem tam czegoś przejść w Watch Dogsach jedynce i po prostu dlatego zakończyłem tą grę. I też z tego powodu prawdopodobnie, że nie miałem czasu, ale możliwe, że w tą grę, jeżeli chodzi o Watch Dogsów dwójkę, w tą część troszeczkę sobie więcej popykam. Powiem wam szczerze, że wygląda bardzo ciekawie. Ta gra, muzyka jest bardzo fajna w tej grze. Już zauważyłem, że muzyka jest dosyć ciekawa, więc ten podkład muzyczny jest taki ciekawy. Spróbujemy teraz tego gościa zdjąć. Tu na dole nikogo nie ma. Nie. Spróbujemy teraz tego gościa zdjąć. A kamera tutaj jest. Dwóch gości. Nie wiem, czy tą kamerę można hakować, czy jak tam w jedynce te kamery, w Watch Dogsach jeden te kamery można było hakować. No ale powiem wam, że bardzo ciekawie się przedstawia graficznie. A więc y, nic więcej na razie nie mogę powiedzieć o tej grze, jeżeli chodzi o fabułę. Jak ktoś z was grał, to możecie w komentarzach napisać, czy podoba wam, czy podobała wam się ta gra, może ktoś ukończył nawet już tą grę. To nie jest aż tak świeża gra, ale myślę, że to, był do, to było dobre posunięcie z mojej strony, wymienienie tej gry na, na G T A pięć, z, ponieważ ja, ja oddałem G T A pięć temu, temu człowiekowi. I, a teraz jak już po prostu wiem, komu to oddałem te G T A pięć, to na pewno to było bardzo dobre posunięcie, ponieważ bardzo szkoda mi się zrobiło tego człowieka. Powiem wam szczerze, że będę starał się grać w tą, w tą grę i zobaczyć po prostu, czy, czy uda mi się tu coś ciekawego zrobić i czy mnie zainteresuje przede wszystkim, bo gra musi mieć zain-, musi mnie zainteresować przede wszystkim.
Nie wiem, czy muszę tego gościa zdjąć, ale kamera może mnie wtedy zobaczyć. Nie wiem o co. Ale zobaczymy. Chyba muszę tą kamerę zhakować. Tak. A, wtedy po prostu tylko widzę. Mogę zdjęcia robić, przybliżać. No, z jedynki to pamiętam. Zdejmę tego drugiego gościa bardzo szybko. Bardzo płynnie chodzi, wam powiem, że płynnie chodzi ta gra. Jak na tą grafikę, to naprawdę bardzo fajnie. Przepraszam was za ten strój, za, za tą koszulkę, którą mam nałożoną, a to z tego względu, że akurat z siłowni powróciłem. I tak jestem po prostu ubrany, ale, ale to nie ma znaczenia najmniejszego, jak jestem ubrany. Zwłaszcza, że powiedziałem, że na tym kanale będę starał się przełamać te stereotypy, że gościu, który ćwiczy na siłowni, nie interesuje, nie interesuje się niczym innym poza, poza siłownią. No dobrze, więcej dłużej nie będę grał, bo ten materiał będzie za długi. piętnaście minut to będzie, to będzie tak akurat. Ale jak, jak po prostu troszeczkę dłużej pogram, to, to będę starał się... Właśnie nie wiem, co tutaj mam zrobić. No a więc no może i dobrze, że tutaj utknąłem. Jak troszeczkę dłużej pogram, to na pewno zrobię wam taką mini recenzję tej gry. Bo aktualnie no nie mogę za dużo powiedzieć o tej grze, bo sami widzicie, że dopiero zaczynam przygodę z tą grą, ale jak pogram troszeczkę dłużej, to na pewno wam zrobię jakąś taką mini recenzję i powiem wam, czy podoba mi się, czy nie podoba mi się, czy warto kupić, czy nie warto kupić. Dobra, na razie, cześć, pozdrawiam i zapraszam was wszystkich do, do następnego materiału. Na razie, cześć, pozdrawiam.